Chcę Was, kochani, bardzo serdecznie pozdrowić w związku z rozpoczynającym się okresem Adwentu. Pozdrawiam drogich księży, pozdrawiam siostry zakonne, pozdrawiam wszystkich wiernych, w szczególności oczywiście wiernych diecezji drohiczyńskiej. Rozpoczynamy Adwent, który, wiemy to doskonale, będzie inny niż te, które przeżywaliśmy we wcześniejszych latach, bo panuje epidemia, cała, całe otoczenie, cała rzeczywistość wokół nas jest, można powiedzieć, przejęta strachem. Ale my, jako ludzie wierzący, jako uczniowie Chrystusa, chcemy ten czas, święty czas Adwentu dobrze wykorzystać, pomimo to, pomimo tych przeszkód. Można powiedzieć, warto zajrzeć do Pisma Świętego i odwołać się do tekstu, który no, jest bardzo charakterystyczny i dobrze ujmuje głębię prawdy teologicznej, tego, na co czekamy i co mamy przeżywać w okresie Adwentu. W liście świętego Pawła Apostoła do Filipian jest taki tekst o Chrystusie. On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi. Przeżywamy właśnie tę prawdę, że Syn Boży, który, można poetyckim językiem powiedzieć, zamieszkiwał niebo, zstępuje na ziemię z miłości do nas. Wyciąga rękę do grzesznego człowieka, aby koniec końców otworzyć przed nim raj, niebo. My widzimy, że w dzisiejszym świecie wielu ludzi chce być bogami, albo w każdym razie zachowywać się jak bogowie, którzy o wszystkim decydują. A tymczasem Bóg prawdziwy w swojej pokorze zstępuje na ziemię i staje się człowiekiem, sługą, niewolnikiem nawet.
Warto też odwołać się do tego tekstu, który będziemy rozważać w pierwszą niedzielę Adwentu, tekstu proroka Izajasza, gdzie jest takie charakterystyczne słowo: rozedrzyj niebiosa i zstąp. Możemy powiedzieć, to jest niesamowite, samo to wyrażenie, ile tutaj jest emocji, ile tu jest niecierpliwości, ile tu jest oczekiwania, ile tu jest nawet gwałtowności pewnej. Wołamy do Boga, żeby już dłużej nie czekał, żeby rozpoczął dzieło zbawienia. Rozedrzyj niebiosa. Chciałbym też zwrócić uwagę na to, że myślę, pamiętamy takie teksty z Pisma Świętego, ze Starego Testamentu, ale także z Nowego, z Ewangelii, gdzie jest mowa o rozdzieraniu szat. Żydzi rozdzierali szaty wtedy, kiedy działo się coś strasznego, coś niezwykłego. Ktoś odchodził, umarł, z rozpaczy rozdzierali szaty. Taki był u nich zwyczaj. Otóż nieba człowiek rozedrzeć nie może, może rozedrzeć tylko własne szaty. Natomiast niebo rozedrzeć i otworzyć dla człowieka może tylko Bóg. W okresie Adwentu chcemy wyrażać Bogu wdzięczność, że rozdarł niebiosa, że one są rozdarte, to znaczy dostępne człowiekowi. I w końcu Ewangelia pierwszej niedzieli Adwentu mówi o czuwaniu. Trzeba czuwać. Kochani, my w ostatnich miesiącach bardzo czuwamy nad tym, żeby się nie zarazić, żeby no, praca, pracę utrzymać, żeby strat nie ponieść. A tymczasem no, Kościół i teksty święte wołają, żebyśmy czuwali nad tym, co jest jeszcze ważniejsze, o wiele ważniejsze. Żebyśmy czuwali, aby nie przegapić spotkania. Kochani, chcę Was pozdrowić, ale też zachęcić do takiego duchowego przeżycia okresu Adwentu. Oczywiście, że dostęp do naszych kościołów będzie trochę trudniejszy, ale nie rezygnujmy z przychodzenia na adorację, w miarę możliwości też na mszę świętą, na roraty.
Przeżyjmy rekolekcje adwentowe. Jeśli by okazało się, że w jakiejś parafii nie da się ich przeprowadzić zgodnie z tradycyjną formułą, to przynajmniej wysłuchajmy konferencji w internecie. Na naszej stronie internetowej, stronie diecezji drohiczyńskiej, będą przygotowane specjalne konferencje i dla osób dorosłych, i dla młodzieży, i dla dzieci. Jeśli nie będzie innej propozycji w parafii, na miejscu, skorzystajcie z tych tekstów, z tych rozważań. Chcę też przy okazji bardzo serdecznie podziękować, bo tych podziękowań nigdy za wiele. Osobom, które w tym okresie trudnym dla wszystkich stają na wysokości zadania. Wszystkim osobom związanym ze służbą zdrowia. To są naprawdę y, przykłady heroicznych wprost postaw, wobec których chylimy czoła i z wielką wdzięcznością o nich myślimy i za nich się modlimy. Także oczywiście dziękuję osobom, które w takim trochę może mniejszym zakresie, takim bardziej domowym służą pomocą tym osobom, które, którym trudno byłoby poradzić sobie samym. Niech ten Adwent będzie czasem błogosławionym. Dzielmy się Bogiem, otwierajmy się na łaskę i wspomagajmy naszych bliźnich, którzy nam towarzyszą w drodze. Błogosławionego czasu Adwentu. Szczęść Boże.